To już dawno mnie nie było, nic nie nagrywałem, no bo nie było trochę tematów. No a dzisiaj w ten pochmurny dzień troszeczkę opowiem o tym, jak zachować bezpieczeństwo na drogach jadąc rowerem i jak unikać jakichś niebezpiecznych sytuacji oraz też o tym, dlaczego jest wojna pomiędzy rowerzystami a kierowcami. Ogólnie plan na dziś był taki, żeby pojechać do Lasów Janowskich, no ale niestety pogoda trochę zweryfikowała plany. Tego, że rano było fajnie, świeciło słońce, no a w tej chwili zaczęło dość mocno wiać, do tego coś już zaczyna padać, więc Lasy Janowskie trzeba odpuścić. I się dzisiaj pokręcę trochę w okolicy rezerwatu Obary. Poszukam może jakichś nowych tras szutrowych w okolicy. No jak coś ciekawego jeszcze znajdę, to wam też pokażę oczywiście. A ja jadę na Obary i za chwilę się słyszymy z powrotem. Tak w kwestii bezpieczeństwa podczas jazdy na rowerze, no to tak, może zacznę od tego, co jakoś mnie najbardziej denerwuje, czyli ścieżki rowerowe, a dokładniej ich wykonanie, ich przebieg. No więc jak wiecie dobrze, jeśli jeździcie na rowerze, ścieżki rowerowe często są z kostki, często są nierówne, przebiegają zaraz przy posesjach. Przy przejazdach przez drogi, które się krzyżują z tą drogą, przy której ścieżka poprowadzona, często jest widoczność beznadziejna. No i przez to to jest pierwsze niebezpieczeństwo, które można spotkać na ścieżkach rowerowych, czyli że samochód wyjeżdżając z posesji czy właśnie z ulicy jakiejś podporządkowanej może w nas wjechać, bo nas po prostu nie widzi. Kolejną sprawą jest no właśnie to, że one są wykonane często z kostki, często są na łączeniach tej kostki, czyli na przykład przy przejazdach przez drogi są wysokie krawężniki, przez co też na przykład na rowerze szosowym jest duże ryzyko tego, że Złapiemy tak zwanego snake'a, czyli no, przebijemy po prostu dętkę. Przy tym możemy też skrzywić obręcz. No i po prostu jest to strasznie denerwująca taka jazda. No ja na przykład, tak jak tutaj w tym miejscu, no to dojechałem do tego miejsca po korzeniach na szosie. No ale jednak tutaj nie ma ryzyka, że na przykład ktoś, jak ja się przewrócę, to nie ma ryzyka, że ktoś we mnie wjedzie. Kolejną kwestią na ścieżkach rowerowych jest to, że jak ja to mówię, niedzielni rowerzyści jeżdżą nie patrząc gdzie jadą. Jadą często całą szerokością ścieżki i chodnika, bo najczęściej ta ścieżka jest, obok jest chodnik tej ścieżki. Jadą całą szerokością, nie patrząc gdzie jadą przed siebie, tylko patrzą na przykład w telefony. I no, miałem już kilka razy taką sytuację, że no niewiele zabrakło do zderzenia, musiałem jakoś się dość szybko ewakuować na pas zieleni pomiędzy drogą a ścieżką rowerową. No, przy prędkości około 30 na godzinę, jaką się osiąga zwykle na szosie, no to nie jest to najprzyjemniejsze i najbezpieczniejsze, ale jednak jest to bezpieczniejsze niż wjechanie w drugiego rowerzystę. No i też jest często przy ścieżkach rowerowych, żeby już ten temat zakończyć, są takie miejsca, że ścieżka rowerowa co chwilę przechodzi z jednej strony drogi na drugą. Często jest to tak zwany ciąg pieszo-rowerowy, gdzie jest ścieżka i chodnik w jednym. Często to też służy za parking. No miałem taką sytuację, jak jeździłem koło Lublina, no to droga przez Jakubowice, między innymi, no to tam przez około 10 km jest tak, że jest ścieżka rowerowa z jednej strony drogi, znaczy ciąg pieszo-rowerowy z jednej strony drogi przez kilkaset metrów, z drugiej strony drogi przez kilkaset metrów, później przez kolejne kilkaset metrów nie ma wcale i później znowu, i tak przez 10 km w kółko. Czy też jak wracałem w lipcu z Sandomierza, to było podobnie na Green Velo, że ścieżka rowerowa raz z jednej strony drogi, raz z drugiej, gdzie ta droga była dosyć ruchliwa. No i w takiej sytuacji przejeżdżanie z jednej strony drogi na drugą stronę drogi, gdzie ruch jest dość duży, no nie jest to najbezpieczniejsza opcja. No szczególnie jakby na przykład ktoś chciał pojechać z dziećmi czy z kimś po prostu niedoświadczonym w jeździe przy dużym ruchu, z kimś, kto wolniej rusza na rowerze. No i tak to jest z tymi ścieżkami. Ja się gdzieś przemieszczam w inne miejsce i powiem jeszcze o kolejnych problemach i jak zachować bezpieczeństwo na drodze.
Wracając do tematu bezpieczeństwa na rowerze. Nie zawsze są ścieżki rowerowe, jak już są, no to jeśli się da po nich jechać, no to zachęcam, żeby jeździć. Ja też ostatnio sobie wrzuciłem szersze opony do szosy i jeśli tylko się da przejechać po ścieżce, jeśli nie służy za parking, czy nie jest jakaś rozkopana, no to staram się jeździć po ścieżkach rowerowych. No ale czasami też są takie drogi, ja właśnie takie drogi wybieram, gdzie ścieżek nie ma. No i co wtedy? Najlepsze są dla mnie takie drogi, jak te, po których dzisiaj jeździłem, czyli drogi leśne, gdzie jest znikomy ruch samochodów, albo nawet są zamknięte dla ruchu samochodowego. No ale jak już musimy jeździć po drogach publicznych, no to z mojego doświadczenia wynika, że bezpieczniej jest jechać po drodze wojewódzkiej czy nawet krajowej niż po drodze wiejskiej. Z tego względu, że takie drogi są szersze i trudniej na takich drogach o piratów drogowych. Może podam dwa przykłady, które miałem w tym roku w lecie. Raz jechałem sobie po Green Velo trasą równoległą do drogi wojewódzkiej, ale przez wsie. No i jeśli bym nie zobaczył ładnego widoku na roztoczańskie pagórki, nie zatrzymał się, no to raczej bym nie przeżył, dlatego że kierowca postanowił na zakręcie 90-stopniowym z zerową widocznością poćwiczyć driftowanie. No, przeleciał bokiem przez ten zakręt, dosłownie chwilę po tym, jak się zatrzymałem, więc no, kilka metrów dalej bym jeszcze przejechał i mogłoby mnie nie być na tym świecie. No i kolejna sprawa, też to działo się chyba gdzieś w maju. Jechałem sobie właśnie taką boczną drogą, to akurat w Janowie Lubelskim. No i kierowca przyzwyczajony, że raczej ruchu nie ma, wysiadł z samochodu, nie patrząc w lusterka, no i w ostatniej chwili udało mi się uniknąć zderzenia z drzwiami samochodu. No a jadąc na przykład podczas mojej najdłuższej trasy w tym roku, dużo po drogach, po drodze wojewódzkiej, później na krajówkę też wjechałem, no to raczej kierowcy starali się nawet z tym odstępem 1,5-metrowym mnie wyprzedzać. Raczej ciężej było, żeby ktoś mnie wyprzedzał na gazetę, co na drogach z zerowym ruchem się zdarza, że jak już kierowca jedzie, no to mimo, że jest przeciwny pas ruchu pusty, no to on i tak, i tak wyprzedza na gazetę jeszcze z trąbieniem.
No ale jak już jesteśmy przy kierowcach i ich zachowaniu, no to to też nie jest to też zupełnie wina tylko kierowców, ale też rowerzystów. Tego, że rowerzyści właśnie często przejeżdżają przez przejście dla pieszych, pakują się prosto pod samochody. Też często jest tak, że jak jest nawet ładna ścieżka rowerowa, no to dla niektórych to jest problem, żeby przez miasto przejechać po tej ścieżce rowerowej i na przykład trening zacząć za miastem, tylko muszą przez środek miasta jechać środkiem drogi, często wielopasmowej, gdzie obok jest często nawet bardzo dobrze wykonana, co jest rzadkością, ścieżka rowerowa. No bo oni mają wtedy trening. No, ja na przykład jak chcę sobie zrobić trening, no to wyjadę rowerem poza miasto i poza miastem dopiero robię trening, no bo w mieście no to ani to nie jest bezpieczne trenowanie na drogach, ani nie jest bezpieczne trenowanie na ścieżkach rowerowych. Także tutaj warto też na to zwrócić uwagę, że nie jesteśmy jedyni. No i tak już kończąc, jeśli chcemy być bezpieczni na drodze, no to tak. Warto, żebyśmy byli widoczni przede wszystkim, więc jakieś jasne kolory, raczej bym unikał ciemnych kolorów, jeśli chodzi o strój rowerowy. No ja też teraz sobie na jesień, na zimę zakupiłem właśnie kamizelkę z odblaskami i właśnie w takim jaskrawym kolorze, żeby było mnie widać z daleka. No i albo nawet można przez cały czas jeździć z zapaloną lampką, przynajmniej tylną, ale ja szczególnie to polecam, jak są jakieś trudne warunki pogodowe, czyli na przykład jak jedziemy w deszczu, jak jedziemy właśnie o zmierzchu, w nocy, wieczorem, kiedy już jest ciemno, no to wiadomo, że musimy jechać z oświetleniem, chociaż zdarzają się ludzie, którzy bez tego jeżdżą i ich nie widać. Nawet na tych ścieżkach rowerowych, jak czasami gdzieś spaceruję z psem, no to jak widzę ludzi, którzy jadą na rowerach po ciemku, gdzie te ścieżki rowerowe nie wszędzie są dobrze oświetlone, bez żadnych odblasków chociaż, bez żadnego oświetlenia, no to naprawdę nie wiem, skąd ci ludzie się wzięli na rowerach. No i właśnie w takich ciężkich warunkach, czyli jakaś mgła, deszcz, to warto tą lampkę zapalać, a nawet czasami warto cały czas z taką lampką jechać, szczególnie jak właśnie gdzieś jedziemy o zachodzie słońca, kiedy światło słońca oślepia kierowców. No i tak na koniec. Pamiętajmy, że nie jesteśmy sami na drodze, że podczas poruszania się po drogach obowiązuje zasada ograniczonego zaufania.
No a jeśli poruszamy się na przykład w pociągach pieszo-rowerowych, czy nawet w trudnych warunkach, gdzie jest to dopuszczalne po chodniku, pamiętajmy, żeby wtedy ustępować pierwszeństwa pieszym. Jeśli poruszamy się pomiędzy samochodami, to też szczególnie uważajmy. I nie zawsze, kiedy mamy pierwszeństwo, należy jechać na pewniaka, tylko właśnie warto też często tego pierwszeństwa, nawet jak my mamy pierwszeństwo, ustąpić samochodowi tego pierwszeństwa, niech on sobie przejedzie, dlatego że no, cmentarze są pełne osób, które miały pierwszeństwo, więc lepiej czasami ustąpić, troszeczkę później dojechać na miejsce, niż ufać temu, że mamy pierwszeństwo na danym odcinku drogi. I no też zachęcam Was do tego, żeby samemu sprawdzać, jak to w okolicy wygląda, gdzie jest bezpiecznie jechać, czy właśnie po jakichś bocznych drogach, czy może właśnie tak jak to z moich obserwacji wynika, że często jest nawet bezpieczniej pojechać jakiś fragment. No cały czas, no to jest też, no nie jest to najwygodniejsze jechać między ciężarówkami, ale czasami może warto jakiś odcinek przejechać właśnie w taki sposób, a nie po jakichś wiejskich drogach, gdzie jest pełno piratów drogowych. No i cóż, to by było tyle na dzisiaj. Ja już za chwilę wjeżdżam do Biłgoraja. No, z wami się żegnam, zapraszam jeszcze na Facebooka, na Instagrama. Może coś niedługo też na bloga wrzucę, bo już dawno nie było. Pozdrowerek, cześć!